Hej, cześć, to był
Wiktor Games.
Dzisiaj gramy sobie oczywiście kolejny dzień w Papers, Please. Dzień czwarty. Czarny rynek kwitnie. Rząd widzi przyczynę w... Dobra, coś tam, coś tam gadaj, tam nie gadaj, ja tu chcę już grać Papersy. Dobra. Listopad 26. Arstotzka, dobra, inspektorzy, wprowadzone surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości podróżnych. Obywatele Arstotzki muszą mieć dowód. No, dobra, fajnie, super. Nie żyje Arstotzka i w ogóle, dobrze, zapraszam. Tutaj sobie to otworzę. Tutaj się coś zgada. Teraz tak. Ważny do 1982, 12. Dobra, to się zgadza. Ile ty mówiłaś, proszę pani? Ile pani mówiła? Tu 8 tygodni. Aż zobaczę, bo mi się nie chce tego. Tak, 8 tygodni, 2 miesiące. Cel, praca. Kod się zgadza. Tego mi się nie chce. Tu się wszystko zgadza. Dobra, to się zgadza. Jeszcze pani jest z Kolechi. West Grestin. Tak. Wszystko się zgadza. Mogę panią przepuścić. Proszę. Niech żyje Arstotzka. Dobra. Dziękuję. Proszę. Ale tutaj... Ale... Proszę pani, gdzie jest paszport? W ogóle ze mną Wiktor Games.
No, mówiłeś już.
Aha. No. Aha, tymczasowa wiza. No przepraszam. Przepraszam, ale pani nie ma biletu. Proszę. Bilet jest obowiązkowy. Co to jest? A to nie jest jakiś wyjazdu. Co to ma być? Co to jest za kurna podróbka czegoś? Halo.
Przepuścić cię? No, bo już ci wierzę, nie? Już cię przepuszczę, nie? Fuck the police! Tak naprawdę. Nie będziesz mi tu mówić, co ja źle robię. O! Ta pani przynajmniej ma, no to coś. Tak. Kwit wyjazdu. Przez kilka tygodni tranzytem. To tylko odwiedziny. Coś mi się tu nie zgadza. Coś tu mi się nie zgadza, bo to jest racja, jestem tu tylko przejazdem. No dobra, niech ci będzie. <clears throat> To tutaj sprawdzałem. Panią tutaj tak, dobra. Płeć się zgadza. Data ważności się zgadza. Kody się zgadzają. To już pyk. Mapa regionów, ty jesteś Antkeria, tak? I ty jesteś Saint Moner. Dobra, to mogę panią przepuścić. Życzę miłego pobytu w Arstocce. Proszę. Miłego pobytu w Arstocce. Kolejna osoba, zapraszam. Dzień dobry. O Jezu, jak ona jest gruba. Coś tu musi być z nią nie tak. 6 miesięcy, dobra, tu się zgadza. To się zgadza. Mhm. To się jest mojego syna, to jest visit. Sfortowa. Teraz Fortowa. Kody się zgadzają. Tata tutaj się... Nie, tata, nie. Ale bym teraz błąd zrobił. <laughs> Ale bym teraz błąd zrobił, żebym ją przepuścił.
A co by zrobiła?
Nie, bo no. Utraciły ważność jej dokumenty. No niestety panią... Ja wiedziałem, że coś z nią nie będzie nie tak. Niech was piekło pochłonie. No to nie moja wina, że pani ma stare dokumenty. Co mi obchodzi pani syn? Dzień dobry. Z odwiedziny, długość pobytu kilka tygodni. Nie wiem, czy to będzie miesiąc.
Dobra, odwiedziny, visit, dobra. To się zgadza. To tylko nie wiem, czy się zgadza, nic tego nie wiem. To się zgadza, to się zgadza. Kody się zgadzają. Maria, Sirwin, Sirwin, Maria, dobrze, tu się wszystko zgadza. To jest dobre jeszcze teraz. Import i to jest dobrze. Tu już się wszystko zgadza. Witam w Arstocce, proszę pani. Bezbłędnie dzisiaj na razie. Bezbłędnie. Dobra. Dzień dobry, Obristan. Dobra. Tak, to się zgadza. Kilka tygodni, dobra, odwiedziny, dobra. To się zgadza. Imię i nazwisko się zgadza. Czy tu się to wszystko zgadza? Tak, tu się zgadza. Mapa regionów, Obristan, Mergeros. Dobrze. Oto panią też mogę przepuścić. Ładne zdjęcie. Dobra. Kolejna. Co? Błędne imię? O, dziadek! I tu idzie pieczątka. Koprastan. Co? <laughs> O Boże. No to ostatnia osoba. Ostatnia osoba czwartego dnia. O, tutaj jest tylko dobra. Orbert Van Or się zgadza. Czy to się zgadza? Tak, waga się, nie, waga się zgadza. No ja bym nie powiedział. To jest 161. A, tutaj takie. Tutaj się 1953, 8, 8. Teraz będę imię tak sprawdzał. Alton dyrektor. Witam w Arstocce. Panie z Arstocki. Dobra. Podsumowanie 2. Nie ma wynagrodzenia za patentów wychodzących po godzinie 18. Wygląda na to, że wasz syn choruje. No to wszystko im damy. Dobra. Republika ściąga celebrytę mordercę. Vincent Lester uciekł z kraju, ślad po nim zaginął. O, tutaj coraz ciekawiej się tutaj zaczyna robić.
Coraz ciekawsze.
Ostatni dzień. Inspektorzy No to spoko. Zapraszam pierwszą osobę. Dziękuję. Dobra. Ej. Czy to się... A, bo tu dobra, tu już się zgadza. Tu się zgadza. Ile pani będzie tutaj? Jestem w trasie. Dobra, wtedy przejeżdżam. Zostanę tu tylko 2 dni. Kody mi się tu, proszę pani, nie zgadzają. Oj, proszę pani. Areszt, proszę pani. Przepraszam, ale jak coś się nie zgadza, areszt. Takie prawo. W Arstotzce. <laughs> Dobra, kolejna osoba, zapraszam. Ale pan...
Wygląda jak Andrzej Duda.
Ale proszę pana, panie Andrzeju Dudo, gdzie pan ma paszport? Zabrali mi paszport, tak?
Jak jest prezydentem, to nie potrzebuje go.
<laughs> No właśnie, jak jest prezydentem Polski, to nie potrzebuje paszportu. A niech pan, a niech cię szlak. Idź pan. Kolejna osoba. Dokumenty proszę.
A ten to Chopin.
Dzień dobry. A to Chopin. Dobra. To się zgadza, to się zgadza. Kody sobie tak sprawdzę. Imienia sobie też tak sprawdzę. Dobra, kody się zgadzają, to się zgadza, 2 dni, tylko tędy przejeżdżam. Mężczyzna, jeszcze mapa regionów, Republia, kurde, co to jest, halo? Republia Les Renadi, dobra, no to się pan, wszystko się pan tutaj zgadza. Witam w Arstotzce. Poproszę papiery, papers please. Dobra, tu już widzę, że... Dobra, teraz tak, to się zgadza, coś się... Papiery panu wyszły. Papiery panu wyszły. Czemu nie mogę teraz aresztować na przykład, a wtedy mogę. No dobra, to nie. Niech pan będzie, że tylko to tak to zrobię. Bye bye.
Dobra, kolejna osoba. Dzień dobry. Korista City. Dobra. Przepraszam, długość pobytu 2 dni. Dobra, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Kod się zgadza. Już nawet tu nie będę... O, Polapo! Marcelina Makowska. Tu widzę Polska. Tutaj F się... Dziewczyna, że się to jest dziewczyna się zgadza. Mapa regionów, Zjednoczona Federacja, Korista City. Zapraszam panią. Witam pana generała. Prawą ręką, lewą ręką jak pedała. Zapraszam do Arstocki. O, na razie zero błędów, dobra. To wygląda jak twoja mama trochę. Odwiedzam przyjaciół, zostanę tu przez miesiąc.
No trochę.
Wizyta, to się zgadza. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Kody F48V, F48, F4T8V, F4T8V, 5M7E1, 5M7E1. Dobra. To się zgadza. Tutaj nie, ja imienia będę sprawdzał o tak sobie po prostu. Ło! Ho, ho, ho! O, odciski palców przy pani tutaj takie tam ładne. Chyba się zgadzają. Tak, tu się wszystko zgadza. No to.
Moja mama też ma dwa imiona.
O, dobra. Joni, dobra, Gagalok, Gagalok. Dobra, dobra, fajnie. Tu się wszystko zgadza, Obristan. I tutaj jest Mergeros, wszystko się zgadza. Mogę pani tutaj oddać pyk. Proszę, jest pani w Arstocce, pani się powinna cieszyć. Bo dzisiaj mało co ludzi przepuściłem. O, tutaj West Grass, dobra.
Okej.
Przejeżdżam przez wasz kraj, pozostanę tu przez kilka dni, dobra, to niechby to będzie. Chociaż jeszcze tak zobaczę, że przez kilka dni to żeby nie było źle, ale myślę, że to powinno być dobrze. Tak też jest, dobra. To się zgadza. Ale pani chyba ma od kogoś podżyczony ten tutaj tą zgodę na wyjazd, bo tutaj się kody nie zgadzają. Proszę pani. Tutaj się kody nie zgadzają, proszę pani. Oj, proszę pani, proszę pani, tak, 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 tak się nie robi.
Dzień dobry, proszę pana. To się zgadza. To się zgadza. Dobra. Tu się to zgadza. Dobra, w końcu się wolni. Dobra, czyli on imigruje. D, R, D1, R, P8, D1, R, P8, R06XX, R06XX. Tutaj sobie tak zobaczę imienia. Tu się wszystko zgadza, zdjęcie się zgadza. Jeszcze tylko Antkeria, Antkeria i Sant Momera, wszystko się zgadza. Może pan iść.
To jego żona?
Teraz tak. Przepuścić ją, czy walić ją na ryj? A niech idzie do męża. Nie będę aż taki wcipski. Niech idzie do męża. Idź do męża. Dziękuję. Jest pierwszy token! Jest token. Udało się token zdobyć. Jest pierwszy token. Dostępne nowe ulepszenia stanowiska, naciśnij spację, aby dobra. To sobie tutaj i ulepszenie stanowiska. Dobra. Więc widzimy się w następnym odcinku. To było na tyle. Do zobaczenia. Cześć. Bye bye.